Ostrzeżenie. Dziesięciu najgorszych owoców powodujących stłuszczenie wątroby, poważną chorobę tego narządu. Czy wiesz, że pozornie nieszkodliwy owoc może zniszczyć twoją wątrobę? Wydaje się zdrowy, ale może zmienić się w prawdziwą truciznę dla jednego z najważniejszych organów twojego ciała. Stłuszczenie wątroby, znane również jako choroba tłuszczowa wątroby, to cichy, ale niszczycielski problem. A ten owoc jest jednym z głównych winowajców. Spożywasz go bez wyrzutów sumienia, sądząc, że dokonujesz zdrowego wyboru, ale popełniasz błąd, który może kosztować cię zdrowie. Jest słodki, uzależniający i wydaje się nieszkodliwy, ale to najgorszy wybór dla twojej wątroby. Jeśli spodoba ci się ten film, skomentuj liczbą jednego, jeśli nie, skomentuj liczbą zera, abym mógł się poprawić i dostarczać jeszcze bardziej wartościowe treści. Zaczynamy! Pierwszy kaki. Kaki jest znane ze swojej słodyczy i wysokiej zawartości przeciwutleniaczy, takich jak beta-karoten i witamina C, które pomagają zwalczać wolne rodniki. Mimo swoich zalet, ten owoc zawiera znaczną ilość fruktozy, która spożywana w nadmiarze może obciążać wątrobę. Wątroba przekształca nadmiar fruktozy w tłuszcz, co zwiększa ryzyko stłuszczenia wątroby, choroby charakteryzującej się nagromadzeniem tłuszczu w tym narządzie. Ponadto kaki ma umiarkowany do wysokiego indeks glikemiczny, co może prowadzić do gwałtownych skoków poziomu glukozy we krwi, pogłębiając problemy metaboliczne. Spożywanie kaki okazjonalnie i w małych ilościach to bezpieczny sposób na czerpanie jego korzyści bez szkody dla wątroby. Drugie, chlebowiec. Chlebowiec, bogaty w węglowodany złożone, jest szeroko wykorzystywany w potrawach słonych i słodkich. Jednak zawiera również dużą ilość fruktozy, która przy nadmiernym spożyciu może prowadzić do odkładania się tłuszczu w wątrobie. Chociaż jest dobrym źródłem energii, częste spożywanie może zwiększać produkcję trójglicerydów w wątrobie, sprzyjając stanom zapalnym i rozwojowi stłuszczenia wątroby. Aby zmniejszyć ryzyko, zaleca się spożywanie chlebowca umiarkowanie i łączenie go z produktami bogatymi w błonnik, które pomagają spowolnić wchłanianie cukrów przez organizm. Trzecie, mango. Mango to tropikalny owoc o wysokiej wartości odżywczej, bogaty w witaminę A, witaminę C i związki przeciwutleniające, które wzmacniają układ odpornościowy. Jednak jest to jeden z owoców o najwyższej zawartości naturalnego cukru, zwłaszcza fruktozy, co może stanowić zagrożenie dla wątroby przy spożywaniu w dużych ilościach. Nadmiar fruktozy w organizmie może być przekształcany w tłuszcz przez wątrobę, przyczyniając się do rozwoju chorób wątroby, takich jak stłuszczenie. Aby utrzymać wątrobę w dobrej kondycji, najlepiej spożywać mango z umiarem, wybierając mniejsze porcje i łącząc je z produktami bogatymi w błonnik, aby zmniejszyć indeks glikemiczny. Czwarte, winogrona. Winogrona, zwłaszcza słodsze odmiany, są bogate w przeciwutleniacze, takie jak resweratrol, który jest znany z korzyści dla zdrowia sercowo-naczyniowego.
Jednak mają również wysoką zawartość fruktozy, która w nadmiarze może obciążać wątrobę. Spożywanie przemysłowego soku winogronowego jest jeszcze bardziej szkodliwe ze względu na dodatek cukrów i brak naturalnego błonnika obecnego w całym owocu. Aby chronić wątrobę, zaleca się spożywanie winogron ze skórką i pestkami, które są bogate w błonnik i pomagają ograniczyć wchłanianie cukru przez organizm. Piąte. Dojrzały banan. Banan to owoc powszechnie spożywany ze względu na swoją praktyczność i wysoką zawartość potasu, który pomaga regulować ciśnienie krwi. Jednak w miarę dojrzewania jego naturalne cukry, w tym fruktoza, stają się bardziej skoncentrowane. Nadmierne spożycie dojrzałych bananów może prowadzić do odkładania tłuszczu w wątrobie, zwłaszcza u osób z predyspozycjami do stłuszczenia wątroby. Aby zmniejszyć ryzyko, warto spożywać mniej dojrzałe banany i łączyć je z produktami bogatymi w zdrowe tłuszcze, takimi jak orzechy czy awokado, aby uniknąć skoków poziomu glukozy we krwi. Szósty. Arbuz. Arbuz to orzeźwiający i nawadniający owoc, w większości składający się z wody, ale zawiera również znaczną ilość fruktozy i ma wysoki indeks glikemiczny. Oznacza to, że mimo niskiej kaloryczności, może szybko podnieść poziom glukozy we krwi i obciążyć wątrobę, jeśli jest spożywany w nadmiarze. Ponadto brak błonnika w porównaniu z innymi owocami może nasilać ten efekt. Aby zmniejszyć ryzyko, zaleca się spożywanie arbuza w małych porcjach i łączenie go z produktami bogatymi w błonnik, takimi jak owies czy chia. Siódmy. Ananas. Ananas jest bogaty w witaminę C, mangan i bromelainę, enzym wspomagający trawienie. Mimo tych korzyści zawiera dużo fruktozy, co może obciążać wątrobę, jeśli jest spożywany w nadmiarze. Osoby z predyspozycjami do stłuszczenia wątroby powinny unikać nadmiernego spożycia, szczególnie w formie skoncentrowanych soków, które eliminują błonnik. Warto spożywać całe owoce i ograniczać wielkość porcji, aby korzystać z zalet ananasa bez szkody dla zdrowia wątroby. Ósme. Liczi. Liczi to mały, ale niezwykle słodki owoc o wysokiej zawartości fruktozy. Częste i nadmierne spożycie może prowadzić do odkładania tłuszczu w wątrobie, szczególnie u osób z czynnikami ryzyka chorób wątroby. Ponadto jego naturalna słodycz może prowadzić do trudności w kontrolowaniu porcji. Aby zachować równowagę, zaleca się ograniczenie spożycia lici do małych ilości i włączenie ich do diety bogatej w warzywa i chude białka. Dziewiąte. Fige. Fige to owoc o unikalnej teksturze, bogaty w błonnik, potas i przeciwutleniacze. Jednak zawiera również znaczną ilość fruktozy, która może być problematyczna dla wątroby, jeśli jest spożywana w nadmiarze. Spożywanie suszonych fig może być jeszcze bardziej szkodliwe, ponieważ proces suszenia dodatkowo koncentruje cukry. Aby chronić wątrobę, najlepiej wybierać świeże figi i ograniczać spożycie do małych porcji. Dziesiąte. Wiśnie. Wiśnie są bogate w przeciwutleniacze, takie jak antocyjany, które pomagają zwalczać stany zapalne.
Jednak zawierają znaczną ilość fruktozy, co może negatywnie wpływać na wątrobę, jeśli są spożywane w nadmiarze. Aby uniknąć obciążania tego organu, zaleca się spożywanie świeżych wiśni w umiarkowanych porcjach, unikając soków lub produktów przetworzonych z dodatkiem cukru. Który z tych owoców spożywasz najczęściej? Jak sądzisz, jak wpływa on na zdrowie twojej wątroby? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Wskazówki dotyczące zapobiegania stłuszczeniu wątroby przy spożyciu owoców. Wybieraj owoce o niskim indeksie glikemicznym, takie jak jabłka, gruszki, truskawki i owoce jagodowe. Spożywaj owoce w umiarkowanych ilościach, unikając nadmiaru. Równoważ spożycie owoców dietą bogatą w błonnik, białka i zdrowe tłuszcze. Unikaj soków skoncentrowanych i przemysłowych, ponieważ zawierają wysokie dawki fruktozy. Wątroba to narząd o kluczowym znaczeniu, który pełni istotne funkcje dla organizmu, takie jak metabolizowanie składników odżywczych, detoksykacja substancji i magazynowanie energii. Jednak nadmierne spożywanie owoców bogatych we fruktozę może przeciążać ten narząd, przyczyniając się do rozwoju stłuszczenia wątroby, zwłaszcza u osób z predyspozycjami genetycznymi lub istniejącymi wcześniej zaburzeniami metabolicznymi. Chociaż owoce są naturalnie zdrowe i bogate w składniki odżywcze, kluczowe jest spożywanie ich z umiarem i w zrównoważony sposób. Zamiana soków przemysłowych i nadmiernych porcji na dietę bogatą w błonnik, chude białka i dobre tłuszcze to skuteczna strategia ochrony zdrowia wątroby. Małe zmiany w nawykach żywieniowych, takie jak różnorodność spożywanych owoców i wybieranie tych o niskiej zawartości fruktozy, mogą znacząco wpłynąć na zapobieganie problemom wątrobowym. Pamiętaj, że kluczem do dobrego zdrowia jest równowaga. Przestrzegając granic swojego organizmu i stosując zróżnicowaną dietę, dbasz nie tylko o zdrowie wątroby, ale również o ogólny stan swojego ciała.